Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj z tej strony Tomel i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić skrzynię pułapkę, bo niektórzy mogą nie wiedzieć, więc czekajcie, weźmiemy tutaj, ym, potrzebujemy T N T, o, wioska, no i patrzcie, oj, sorry, fail, ym, no kopiemy na głębokość do dwie kratki. Bierzemy piasek, jak mamy przy sobie, kładziemy. Kładziemy skrzynię. No i powiedzmy, jestem taki, powiedzmy, Steve po prostu idzie sobie, o, skrzynię otwiera. Patrzy, a nic nie ma, idzie, idzie. Jeb, wybucha tu nagle skrzynia. No i nagle skrzynia pułapka. Okazało się. Więc powtórzę, pokażę wam, jak jeszcze raz zrobić. Kopiemy dwie kratki, a jak chcemy, żeby wybuchł... A dobra, czekajcie, bo tu nam coś nie wychodzi, bo nie mamy tego. Oczywiście piasku zwykłego. Znaczy, potrzebujemy takie coś, bo piasek, jak wiecie, się sypie. Czekajcie. O. I na przykład kładę tak. Tu, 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 tu. Idiota, że mnie, sorry, fail. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wy oczywiście możecie inaczej to robić, bo to się rzuca w oczy. Oczywiście tylko kładziemy, ups, kładziemy, wchodzimy. Nie. O, idzie sobie Steve, patrzy. Co to? Staniemy i popatrzymy. Hmm, nic tu nie ma. Dobra, to idę dalej. O kuźwa! I rozjebało. Po prostu. Sorry za moje słownictwo, ale... Dobra. To było to jest dzisiaj na tyle. Kończę. No i nara wam. Cześć, bye.